Witajcie, kochani, w Dniu Pańskim. Dzisiaj zesłanie Ducha Świętego, a więc kierujemy nasze serce, naszą modlitwę szczególnie właśnie w kierunku Ducha Przenajświętszego. Fragment, który nas poprowadzi, pochodzi z listu do Rzymian. Ci, którzy żyją według ciała, Bogu podobać się nie mogą. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jak byłoby cudownie, gdyby ta nadzieja świętego Pawła dotyczyła nas w 100%, że my nie żyjemy według ciała, tylko żyjemy według ducha. Ale niestety w pewnych wymiarach naszego życia są te elementy życia według ciała, czyli wypierania tego, co jest duchowe, a pójścia jakby za tym, co jest czasem prostsze, co jest czasem bardziej jakby narzucające się. Dlatego dzisiaj zapraszam Was do 5 minut z Duchem Świętym. Myślę, że w tę uroczystość możemy oddać Mu te 5 minut naszej modlitwy, spotkania. Poprośmy Go o obecność, o to, by w nas mieszkał, by w nas przebywał i żeby wskazał nam choćby jedną rzecz, w której ja żyję według ciała, a Jezus chciałby, aby to się zmieniło. Poprośmy Ducha Świętego, sami nie szukajmy. I poprośmy Go też, aby pokazał nam choćby jedną rzecz, w której ja żyję według ducha, czym raduje serce Pana Jezusa. Niech Duch Święty nam dzisiaj pokazuje, niech ten, który w nas mieszka, króluje i oświetla nasze poznanie siebie samych. Prośmy Matkę Bożą, oblubienicę Ducha Świętego, aby pomogła nam naprawdę żyć z Duchem Świętym wewnątrz. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Życzymy Wam pięknej niedzieli i zapraszam jeszcze do pieśni Sekwencja. Niech dzisiaj będzie w nas cały czas to wołanie i uwielbienie Ducha Świętego. Do zobaczenia.